To już było jak, jakby to poskładać, jak poselstwo, jak kazanie. Myślę, że każdy z nas już z tego, co słyszeliśmy i doświadczaliśmy, coś wziął. Ale jeszcze dodatkowo jedna, kochani, myśl ze Słowa Bożego. Bóg zainteresowany jest moim i Twoim sercem. I słowo serce, które pojawia się w Biblii, no właśnie, pytanie do was, co to znaczy? Co to jest serce? Co, co oznacza termin serce, kiedy pojawia się w Biblii? Wnętrze? Kardiolog powie pompa, mięśnie, aorta, tam wiecie, przepływy, tak? Więc zależy, kto z jakiej perspektywy spojrzy, tak? Tak po ludzku, tak fizycznie, no to serce, no to po prostu, tak medycznie, to pompa, tak? Mięśnie i, i żyły, aorty, przedsionki, komory, ale, ale w Biblii serce to jest nasze wnętrze i ono ma jakby wiele warstw, bo mówi Słowo Boże o tym, że coś w głębi serca przeżywamy, z głębi serca wypowiadamy, wylewamy nasze serce. Można też jakby tak po wierzchu na serce spojrzeć i można powiedzieć, że serce to krzyżuje się nasza dusza i duch i ciało, wiecie. To jest jakby trochę i to, i to, i to. Zależy jakby z jakiej perspektywy spojrzeć. Niemniej jedno słowo z przypowieści Salomona. Synu, daj mi swoje serce. To mówi Bóg. I właściwie to chciałbym, żebyście zapamiętali. Ja to dzisiaj słyszę, ja to dzisiaj biorę. Daj mi swoje serce. Innymi słowy, Bóg zabiega o twoje serce. I twoje i moje serce, to co w nim się dzieje, Boga interesuje o wiele bardziej niż wszystko inne, niż moc, która przepływa, finanse, które przepływają, wszelkie inne błogosławieństwo, które też jest Boże i jest dobre, jest jakby mniej dla Boga istotne, bo ono i tak od Niego pochodzi. Natomiast Boga interesuje twoje i moje serce. Dlatego tenże sam Salomon mówi w innej przypowieści: czujniej niż wszystkiego innego, pilnuj albo chroń, albo strzeż swojego serca. Dlaczego? Bo z tego serca wypływa, tryska źródło życia.
I wiele rzeczy rozgrywa się na poziomie naszego serca, a potem różne rzeczy, które się dzieją, to jest tylko po prostu konsekwencja. I czasami możemy walczyć z objawami, zajmować się rzeczami, które są wtórne, a omijamy rzecz zasadniczą, to, co się zakorzeniło w naszym sercu. I Bóg jest zainteresowany tym, co jest zakorzenione w naszym sercu. My jesteśmy kapłanami dla Boga. Aaron jako pierwszy kapłan, arcykapłan na, i potem następni jego po nim kapłani mieli tutaj tak zwany napierśnik sądu. Tam było dwanaście kamieni symbolizujących, oznaczających dwanaście pokoleń plemion Izraela, tak? Ale ciekawa rzecz, że ten napierśnik nazywał się napierśnikiem sądu i Bóg mówi, że Aaron ma go nosić i kapłani po nim, arcykapłani, na sercu. Innymi słowy, wiele rzeczy rozgrywa się w naszym sercu. Wszelkie rozsądzenie, wszelkie kluczowe decyzje. To, co najważniejsze, dzieje się w naszym sercu. I Bóg jest, wiecie, Bóg jest zainteresowany, żeby do nas mówić. I Bóg może mówić do nas na dziesiątki czy setki różnych sposobów. Przez słowo, przez sen, przez widzenie, przez proroctwo. Bóg może objawiać nam swoją wolę także przez to, że po prostu rodzi się w nas pewne pragnienie, które pochodzi od Boga. I wiele, wiele jeszcze innych sposobów Bóg może nam coś komunikować, ale te sposoby są mało istotne. Wiecie? Ostatecznie Bogu nie chodzi o to, jakim sposobem ty rozpoznasz Jego wolę, tylko żeby to, co On pragnie, żeby to zakorzeniło się i zapadło w twoim sercu. Bogu nie chodzi o to, żeby było dużo proroctw, dużo kazań, dużo pieśni, dużo widzeń, dużo snów. To wszystko są narzędzia, to wszystko są metody Boże. A ostatecznie te drogi prowadzą do serca. I Bogu chodzi o to, co jest w twoim i w moim sercu. Bardzo Bogu o to chodzi. Kochani, Bóg zabiega o to, żeby w naszym sercu była wiara, że On nie tylko, że On istnieje, ale że jest dobry, że chce nas nagradzać, że umiłował nas do końca i żeby ta wiara w sercu była jakby uchroniona, ustrzeżona. Paweł pisze pod koniec swojego życia, przebiegłem cały dystans, dobry bój bojowałem, ale wiarę też zachowałem. A wierzy się nie głową, bo ustami się wyznaje, ale wierzy się sercem. Sercem się wierzy.
I Bogu bardzo chodzi o nasze serce. I wiecie, w sercu jest wiara, w sercu jest nadzieja, w sercu jest miłość. Z serca pochodzą takie czy inne myśli, Słowo Boże mówi. Nie z głowy, z serca Jezus mówi, pochodzą myśli. Tak? Nauka nam mówi troszeczkę coś innego, no ale nauka powolutku dochodzi do tego, jaka jest prawda. Jest jeszcze, jeszcze trochę rzeczy jest do odkrycia. E, a więc w naszym życiu Bogu chodzi o to, żeby była wiara, nadzieja, miłość. Tak w skrócie. To wszystko rozgrywa się w naszym sercu. I teraz zobaczcie, jeszcze jedna myśl. Wiara to nie są uczucia. Wiara to jest przekonanie, że to, co Bóg powiedział, jest prawdą. Że to, co Bóg mówi, to jest prawda i tego się trzymam, czy widzę, czy nie widzę. Mogę widzieć, mogę nie widzieć, ale niezależnie od tego, czy czuję, czy nie czuję, to, co Bóg powiedział, jest prawdą i to jest wiara. I wiara jest w sercu. I wiara jakby jest ponad emocjami, czy obok. Ona jest jakby niezależna od emocji. Nie muszę czuć, żeby chodzić w prawdzie. Ale już miłość, którą Duch Święty rozlewa w naszych sercach, w sercach, nie w głowach. Powiedzcie mi, czy można miłość odciąć od emocji? Czy można powiedzieć, miłość jest w duchu, a emocje są nieważne. Miłość to nie jest uczucie. Okej, mogę się zgodzić, że to jest zbyt duże uproszczenie powiedzieć, miłość to jest uczucie, bo to jest za słabo powiedziane. Miłość to jest coś więcej niż uczucie, coś o wiele głębszego niż uczucie, ale jednak miłości, prawdziwej Bożej miłości towarzyszą również uczucia. I myśli, i zaangażowanie naszego ciała. Największe przykazanie brzmi: będziesz chodził do kościoła na Konopną co niedziela, tak? Takie jest największe przykazanie? Nie na Konopną, tylko na Bagatela. To jest. Żartuję sobie. Będziesz kochał Boga jak? Najpierw sercem, ale nie, tylko, nie z całej duszy, ze wszystkich myśli swoich i z całych sił swoich. I tego się tak nie da rozdzielić, że miłość to, wiecie, wyzuta z emocji, wyzuta z uczuć. I oczywiście powiedzieć miłość to tylko uczucie, to jest zbyt duże uproszczenie i to jakby no, takie uproszczenie, że aż wręcz nieprawdziwe. Ale odciąć miłość od uczuć, od emocji, to też jest coś niewłaściwego, bo to tak jakby odciąć coś, co Bóg w nas włożył. Bóg mówi, z całej duszy będziesz mnie kochał. A dusza to właśnie nasze uczucia, nasze emocje. Najpierw z serca, ale również z duszy i całym zaangażowaniem umysłu. I nie tylko umysłu, ale całego, całego siebie.
Nie wiem, czy jeszcze ktoś z was używa czajników z gwizdkiem, bo teraz jest, wiecie, te, te elektryczne są takie popularne, że się same wyłączają, ale może ktoś pamięta, że kiedyś były czajniki z gwizdkiem, jak ja byłem mały? Są? Wiecie, jak to działa. Że jak się woda gotuje, to ten gwizdek robi... O, coś takiego. I teraz wiecie, i teraz y, słyszymy, jak gwizdek gwiżdże, możemy się zdenerwować, co ten gwizdek tak gwiżdże, Bez, co, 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 co to za beznadziejny gwizdek. Możemy go zatkać, zakleić, wyrzucić, ale wiecie, on gwiżdże z jednego prostego powodu. Taka jest jego rola, że ma zasygnalizować, że tam w tym czajniku, zdradźcie mi ten sekret, co tam się dzieje. Tam się gotuje. Tam się gotuje. Więc nasze emocje, myśli, które zalewają nasz umysł, emocje, które się w nas budzą, mogą odzwierciedlać i najczęściej odzwierciedlają to, co się dzieje w naszym sercu. I nie możemy się od nich tak zupełnie odciąć, powiedzieć: ja Boga w duchu, ale, czy, ale z duszy też mam Boga kochać. Z całych myśli też. Z całego serca. Kochani, to oczywiście, że to nie jest wykład, to jest tylko zasygnalizowanie i przypomnienie tego, co dobrze wiemy. Bóg pokochał nas całym sobą, dał całego siebie, wyraził swoją miłość w ten sposób, że dał to, co najcenniejsze i zwrotnie chce rewanżu. Chce odwdzięczenia się, że my będziemy kochać Go z całego serca, z całej duszy, ze wszystkich myśli, z całych sił. I Bóg jest zainteresowany tym, co jest pierwsze, co jest najważniejsze, co jest zakorzenione właśnie w twoim sercu. Jest tym zainteresowany. Wręcz Biblia mówi, że jest o to zazdrosny. Tylko Boża zazdrość to nie jest taka jak ludzka zazdrość. Słowo zazdrosne nie wiem, jak się wam kojarzy, no ale zazdrość kojarzy się negatywnie, tak? Jako uczynek ciała wręcz. Ale Bóg jest zazdrosny w tym sensie, że On wie, co jest dla nas najlepsze i On chce, żebyśmy uwierzyli w Jego miłość, w Jego dobroć i żebyśmy oddali Mu swoje serce i żeby On był pierwszy w naszym życiu. Pierwszy w naszym sercu. Bo to jest najlepsze, co może nas po prostu spotkać. I niech tak się dzieje w naszym życiu. Amen. Amen.